Cześć wszystkim, ja jestem ReptileCham, a to kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj będę robił terrarium dla gekona orzęsionego. Nie takie zwykłe, ponieważ będzie ono z profili aluminiowych, no i siatki, więc jest ono wykonywane tak naprawdę przeze mnie dla kameleonów, jednak postanowiłem Wam pokazać, jak takie terrarium można wykorzystywać przy hodowli gekona. Do zrobienia ścianki będzie mi potrzebny między innymi styropian, który to za chwilę oczywiście wytnę, aby pasował odpowiednio do terrarium. Druga sprawa to jest klej, pędzelki, Atlas Plus, no i oczywiście włókno kokosowe, oczywiście wysuszony, żeby łatwo, fajnie się przykleił. A będę go kleił oczywiście silikonem. Styropian mam już wycięty, więc muszę cały przód ściągnąć, drzwiczki górne jak i dolne z terrarium, żeby sprawdzić, przymierzyć, czy wszystko jest ok, bo za chwilę będę go wycinał. Sprawdźmy zatem, czy się styropian zmieści. No i już na to wychodzi, że będzie wszystko idealne. Teraz trzeba go ładnie po prostu poprzycinać. Ścianka już jako tako wygląda. Tak, tak. Jest to ścianka trzy D. Teraz tak naprawdę pozostało mi nałożenie kleju Atlas Plus. A, i tak jakby ktoś pytał, to najpierw trzeba posprzątać, żeby nikt tutaj na mnie nie krzyczał. Mhm. Zobaczcie, jaki syf. Na mnie też trochę tego jest. <laughs> Szczerze to mi się nie chce sprzątać, więc to po prostu wszystko Zrzucę. Teraz będę używał kleju Atlas Plus, więc najpierw muszę go rozrobić. Tu mam wodę, tu mam pusty pojemnik. Jak już rozrobię go, no to będę mógł tak naprawdę nakładać go na swoją ściankę. Ściankę będę malował klejem Atlas Plus z każdej strony, z racji tego, że ona będzie tak naprawdę wyjmowana, kiedy tylko będę chciał. Dlaczego? Dlatego, że chcę terrarium, które to wykorzystam do tej ścianki, używać nie tylko dla tego gekona, ale także dla innych zwierząt. Jeżeli oczywiście gekon z tego terrarium wyrośnie, bo jak dobrze wiecie, to jest przejściowe terrarium dla niego, więc taka ścianka będzie naprawdę fajna, będzie dużo fajniej wyglądało całe terrarium, ale jak dobrze wiecie, gekon dosyć szybko urośnie i będziemy robili drugie terrarium dla niego już docelowe. Nie musicie od razu jakoś super tego malować, bo potem oczywiście będą jakieś poprawki, więc tam, gdzie widzicie białe kropki, a już będziecie mieli całą pomalowaną ściankę, no to wiadomo co robić, nie? <laughs> Po prostu trzeba zamalowywać. Mam nałożony już klej, teraz pora na silikon i chciałbym Wam już pokazać, jak mniej więcej ta ścianka będzie wyglądała. Mój pomysł jest taki, że jak już będzie tutaj silikon, a na silikon położony torf wyschnięty, tutaj mniej więcej w tym miejscu przykleję tubę korkową. A tutaj będzie doniczka z małą roślinką, która się oczywiście będzie gdzieś tutaj układała i tutaj wychodziła. Patrzcie, jeden wystarczył mi silikon, więc teraz torf posypuję. Mam nadzieję, że mi starczy, bo nie mam go za wiele. I teraz tak, najpierw posypuję, a potem będę go ugniatał. I miejsca, w których mi nie złapie, oczywiście będę poprawiał.
Wiecie co? Ten koronawirus to chyba mi nawet się bierze, daje we znaki, stres, że to wszystko się tak dzieje w Polsce, jak i na świecie, przez co zamiast przykleić najpierw tuby korkowej, wyłożyłem włókno kokosowe, a teraz muszę klejem na gorąco jakoś tą tubę tutaj przykleić, więc bawimy się, działamy. Słuchajcie, minęły dwa dni, e, mogę już samiczkę wkładać do terrarium. Jest ono już tak naprawdę gotowe. Nie mogłem doczekać się, aż je urządzę, więc chodźcie sami zobaczycie, samiczkę już do niego wkładamy. Halo, halo. Okej. Wchodzi. Nieźle się prezentuje w tym terrarium, nie? Jest to terrarium oczywiście przejściowe. Jak widzicie, mamy ściankę z tyłu. Oczywiście widzieliście, jak ją robię. Dodatkowo przykleiłem na klej na gorąco tą tubę korkową, dzięki czemu samiczka może wejść sobie tutaj, tam z tyłu. No i oczywiście też tutaj ma wejście do tej tuby. Tu wykorzystałem tubę, w której to jest pojemniczek plastikowy na papkę dla gekona. No i oczywiście owady będą sobie latały luzem. Jak będę utrzymywał wilgotność w terrarium tego gekona orzęsionego? Tym oto fogerem. Odpalamy i zobaczcie, co się dzieje. Leci sobie mgiełka, dzięki której tak naprawdę zwiększę wilgotność w tym terrarium. I z racji tego, że to pomieszczenie już samo w sobie ma dosyć sporą wilgotność, to takim sposobem, odpalając kilka razy dziennie, będę mógł uzyskać odpowiednią wilgotność potrzebną do tego, aby hodować tego pięknego gada. Dodatkowo zraszamy, o, jednak nie zroszę. Dodatkowo będę zraszał terrarium. I co mogę powiedzieć? Terrarium e, Takie jak to, czyli wykonane z siatki, także nadaje się do hodowli gekona orzęsionego. Jednak oczywiście dużo ciężej jest tutaj utrzymać wyższą wilgotność, dlatego też między innymi potrzebny jest generator mgły, czyli po prostu fogger. Dajcie znać w komentarzach, jak to terrarium Wam się podoba. Tak, tak, gekony chodzą także i po siatce. Tymczasem z Wami się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Elo!